Mszywioły, powszechnie znane jako zwierzęta mchowe, obejmuje ponad pięć tysięcy obecnie rozpoznanych gatunków, w tym ponad pięć tysięcy znanych dodatkowych wymarłych form, osiadłych prawie wyłącznie w koloniach. Znany jest tylko jeden gatunek samotny – Monobryozoon ambulans. Organizmy koelomate, które z zewnątrz przypominają polipy koralowców miękkich. Podobieństwo to wynika z obecności pierścienia wyścielałych rzęskami macek, zwanego lofoforem, którego te gatunki wykorzystują do wytwarzania prądów pomagających żerować na okrzemkach i innych organizmach planktonowych. Mszywioły tradycyjnie podzielono na trzy klasy. Chociaż większość gatunków mszywiołów to gatunki morskie, znane są również formy wód słodkich i słonawych. Kolonie zwykle rosną na podłożach skalistych, ale do osiadania wykorzystuje również wiele innych stałych powierzchni od muszli i egzoszkieletów innych bezkręgowców po pływające kawałki lodu Antarktyki. Chociaż rozmiar pojedynczego zooidu mszywiołów jest dość mały i wynosi średnio pół milimetra długości, całkowite rozmiary kolonii mogą wahać się od jednego centymetra do ponad dwóch metrów średnicy. Kolonie różnią się wyglądem od galaretowatych kropek po formy krzaczaste lub drzewiaste. Istnieją również gatunki inkrustujące, które wytwarzają zmineralizowane egzoszkielety i bardzo przypominają małe koralowce. Jelito mszywiołów ma kształt litery U. Zaczyna się od jamy ustnej i kończy w odbycie znajdującym się w pierścieniu lofoforu. Nie ma specjalnych narządów wydalniczych. Kiedy polipid zooidu gromadzi nadmiar odpadów chemicznych, zastępuje go nowy, który wyrasta ze ściany ciała.
Zooidy w kolonii mogą być polimorficzne i wyspecjalizowane. Wszystkie rodziny mają autozooidy, które są odpowiedzialne za żerowanie i trawienie. Reszta zooidów w kolonii nazywana jest heterozooidami i nie może się odżywiać. Niektóre zooidy, znane jako kenozoidy, są znacznie zredukowane i wykorzystywane do mocowania do podłoża. Inne chronią kolonie. Mogą również występować wibrakule, które mają wieczko wiciowe używane do czyszczenia lub specjalizują się w wysiadywaniu jaj. Zooidy posiadają komórki dotykowe umieszczone na mackach, a niektóre larwy mają oczka wrażliwe na światło. Zwierzęta te są fototaktycznie dodatnie jako larwy i ujemnie fototaktycznie jako dorosłe osobniki. U niektórych mszywiołów grupy zooidów współpracują, aby wytworzyć zwiększone prądy potrzebne do żerowania i usuwania odchodów, co sugeruje przynajmniej jakąś formę prymitywnej komunikacji między zooidami. Chociaż środki, w jaki sposób to robią, są obecnie nieznane. Pojedynczy organizm w kolonii nazywany jest zooidem i składa się z cysty i polipidu. Torbiel to osłonka zewnętrzna, chitynowe, zwapnione lub galaretowane zooekium wydzielane przez zooid i dołączona ściana ciała. Polipid składa się z lofoforu i wnętrzności. Lofofor przechodzi przez otwór cystydy i może być pokryty wieczkiem. Poszczególne zooidy są małe. Największy znany gatunek dorasta do czterech milimetrów. Pod ich zooekium znajduje się naskórek i otrzewna. Pod tymi warstwami mogą, ale nie muszą znajdować się mięśnie podłużne i okrężne. Mszywioły są w stanie wycofać swoje lofofory do zooekium, aby uniknąć drapieżników. Inne adaptacje przeciw drapieżnikom obejmują kolce powierzchniowe lub wytwarzanie toksycznych chemikaliów u niektórych gatunków. Z kolei niektóre gatunki macki lofoforu ułożone mają w kształcie podkowy, u innych są ułożone kołowo. Jako gromada kosmopolityczna mszywioły jako całość nie są zagrożone. Jednakże niektóre populacje mogą być zagrożone z powodu wprowadzonych drapieżników.
Jako filtratory mszywioły filtrują i recyklingują wodę. Oszacowano, że kolonia o wielkości około jednego metra kwadratowego może przefiltrować do czterdziestu ośmiu tysięcy galonów wody morskiej rocznie.